Jesteś obrzydliwy. Proszę bardzo. Twoja stówa, zaszalej. Miłego dnia!
Hej! Co ty sobie wyobrażasz? Całkiem cię pogięło?
Tato, co ty wyprawiasz?
Myślałem, że lepiej cię wychowałem, smarkaczu jeden.
Czemu? Co takiego zrobiłem?
Co zrobiłeś?
Ta.
Jak śmiesz puszczać moją forsę na jakiegoś żebraka?
No weź, tato. Widziałeś jego minę? Była taka zabawna.
Zabawna!
Tak.
Myślisz, że trwonienie mojej kasy na łazęgów jest zabawne? Szybko. Oddawaj mi forsę albo pogadamy inaczej.
Co? Tato, nie zamierzam niczego oddawać. To przecież idiotyczne.
A, trzeba się było nad tym wcześniej zastanowić. Idź. No dalej.